Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Loty wysokie. Loty wysokie, gdy ludzkie duchy podążają za Bożym Słowem. I mało ważne są panujące warunki zewnętrzne, gdyż są zawsze korzystne jak ogrzane, wstępujące do góry powietrze. Zdobywane doświadczenia na takiej drodze, zapisane przez osobiste przeżycia, są dobrem najcenniejszym. Unoszą podróżnika coraz wyżej w jego życiowej drabinie. I po co jemu potrzebne jakiekolwiek opinie? On przez bogactwo własnych przeżyć wewnętrznych duchowo żyje. Każdy rozumowiec spotkany na drodze takiego ducha jawi się jak martwy głaz, bez najmniejszych objawów życia. Przeskoczyć lub obejść na swojej drodze należy taką sytuację, aby nadal wolnym duchem pozostać. Czujność duchowa wyprzedza każdy wasz krok, aby kolejny głaz na drodze stanowił mocne oparcie dla waszych stóp. I gdy w nogach odczuwanie ziemskich skał zaniknie, to będzie kolejny krok wstępujący na wyższy świat, rozwijający się na waszej duchowej drodze, gdzie w oddali błyszczy jak diament cel waszej wędrówki duchowej. Poziom duchowo istotny. Nagroda za bycie czujnym i współbrzmienie w Bożych prawach. A miłość duchowa na tej drodze będzie wam wiernym towarzyszem. Wzmocni, odżywi i ożywi was na światłej drodze. I od dziś wybierzcie sobie prawdziwego, życiowego towarzysza po wszelki czas.